Dzień dobry! Dzisiaj zagramy sobie znowu z moim kolegą. Halo. No, on mnie nie słyszy. E, w taką grę e, Dig To Escape, czyli kop, aby uciec? Coś takiego. Coś ten desen, coś ten desen. Dobra, mój ko kolega tworzy. Dobra, gramy sobie teraz z moim kolegą. Zobaczmy, czy nam się uda uciec z tego y, y, no, więzienia, bo ja już w to akurat grałem. Y, mam z tego jakieś doświadczenie. Mój kolega ma trochę mniej, ale się nauczy pewnie. I mam tą, tą fajną super łopatę, nie mam łyżki. Mam taką łopatkę. Tak, sprzedaję. E, dostałem ile? trzynaście papieru. Bułkę? No biorę bułkę. O, to już chcieliśmy kupić. To mam. U, taj. dwadzieścia. Patrz, patrz, jakiego burgera mam. Nie wiem. No on chyba w to nie grał, bo teraz jest przerwa obiadowa, gdzie no możesz. Mm. Zjeść sobie tam w kuchni. Ej, czemu teraz nic nie tropi? Szybko! Bo jest po... O! Dobra. Myślę, że zdążę na lepszy worek. Wydaje mi się, że zdążę. Jeden... O, i te... Ej, serio jesteś cudowny. Czy się... Daj mi tu wejść. Wymiana. Dzięki. Hu, hu. Patapim. Di-di-dim. Di-di-di-di-dim. Dum, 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 saur. No co ty robisz?
Nie no, kurde. Hop. Hop. Dobra, próbujemy się stąd wydostać. Dobra, zjedzmy sobie burgerka naszego. Ze wczoraj, no bo już jest rano. O, kamień. Kamol. Bierz kamolka. Ja mu sprzedam moje trzy itemki. To mi za to zaoferujesz. O, pięć. A mi się podoba. E, łopata. Ej, ej, ej. Tu. Chodź, chodź. Nie, chciałem idzie. Nie, nie przejdziemy tej gry. Nie przejdziemy tej gry, więc pewnie w jakimś momencie ją skończymy, bo Bruno niestety jej nie skuma. Niestety, niestety. Bo on się nazywa Bruno. Dobra, kurczaki! O, Coca-Cola! Piję Coca-Colę. Coca-Cola to białego rana, pij Coca-Colę do białego rana. Pij Coca-Colę do białego rana. Dobra, ja czekam, aż on wyjdzie i ja go będę prankować. Ja czekam, aż on wyjdzie. Ja czekam, aż on wyjdzie. I wić pasztetykę to kurkę. Hop, zamykamy tam. On tam się wymienia. Ma tą łopatę, let's go. Jesteś wielki. O. Epicki mam. Nie, nie. On jest głupi. On jest głupi. Przestaniesz mi tu własić, kurczę.
O nie! O nie! Kurczę, no dedliśmy, no.